Siemanko, siemanko, z tej strony kiano.mati. Dzisiaj jesteśmy w grze Rocket League. Jak wiecie, powstało nowe intro. To jest pierwszy odcinek taki z tej gry. Jeszcze takiego nie robiłem, więc zagramy sobie tak na początek towarzyską trójki. No i czekamy. I oczywiście serdecznie zapraszam do zagrania ze mną. Nie jestem zbyt w to dobry, ale daję radę. Wbijcie pod tym filmem, bardzo bym prosił. Takie, no, z 5 łapek jak na razie. Dlatego, że to jest taki pierwszy odcinek z intrem. Jeszcze niczego takiego nie robiłem. Kurczę. Niestety się nie udało. Jeszcze rozgrzany nie byłem. Więc przepraszam za takie coś. Napiszcie mi w komentarzach, jeżeli znacie się na tym bardziej, jak lepiej grać. Będę bardzo zadowolony. Na pewno nie będę tak lamił. I ogólnie to miało być omówienie kanału, no i tak. Zawsze będę wrzucał odcinki w piątki, soboty, niedzielę. Zawsze będzie wrzucony przynajmniej jeden odcinek. Czasem będzie wrzucany na tygodniu, głównie w poniedziałki, wtorki, środy, czwartki, piątki, ale to czasem. No i mam nadzieję, że ten film też wam się spodoba, że dobijemy 25 subów.
Prosiłbym też o poradnik też trochę taki na przerobienie filmu. Bo pierwszy raz mam do czynienia z programem tym do nagrywania i nie za bardzo wiem, jak zrobić niektóre rzeczy. Prosiłbym jeszcze raz o te 5 lajków. No i cóż więcej mówić. Jedynie to tyle było. Najwyżej to sami oglądajcie. Bardziej to ja tak na obronę jestem niż na atak. Oj, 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 było blisko. Lekkie lagi mam, bo jeszcze nie za dużo. Dobra. Trafiony gol jest, bo inaczej by nie trafiło, więc nie mówcie, że zestylowałem, bo to by nie wleciało, to on by jeszcze to obronił. Więc no. Mało gry, na tą grę poświęcam czasu, bardziej w Lola. Jutro zobaczycie odcinek. League of Legends oczywiście. Chyba że jeszcze piszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze Minecrafta. Bedwarsy. I na pewno jutro będzie odcinek z moim kolegą Kubiksem. Oczywiście podam wam linka w opisie do jego kanału, ale w jutrzejszym odcinku dopiero. I troszkę lagi mam, bo akurat no, bo nie mam za dużo za dobrego internetu, ale no.
Zamiast lagować odcinek, to ja bym wolał, żeby lagowało grę jak już. No niestety nie będziemy mieli pewnie dogrywki. Ale warto się starać. Dzisiaj to tylko będzie jedna gra. Nie za bardzo czasu mam, jeszcze będę miał sprawdziany, więc no. Tylko jedną gierkę zagramy. Jutro będzie więcej czasu, to na pewno zagramy więcej jajek. Dwójeczkę. Jeszcze za bardzo jeszcze panuję nad sterowaniem. Nie to, że jestem nowicjuszem w Rocket League'a, tylko nie byłem rozgrzany. No niestety przegrana. No ale cóż. No jeden, no dosłownie kilka expa mi brakuje do następnego levela. No i co? No. Dziękuję za uwagę. Proszę o 5 lajków. Jeżeli dobijecie nawet 10 lajków, będę po prostu z was dumny, zadowolony. To trzymajcie się. To był pierwszy odcinek z gry Rocket League. No i cześć!